Również naszych partnerów biznesowych, którzy przyczynili się w sposób znaczący, włożyli bardzo dużo trudu i również, nie ukrywam, wsparli nas finansowo w zorganizowaniu kongresu w tym miejscu i w tej formule. Chciałbym powitać przedstawicieli Nordea Bank Polska S A, głównego partnera biznesowego, panią Beatę Włodarek-Wilk, dyrektora drugiego działu w Poznaniu Nordea Bank i pana Adama Furmaniuka, Furmaniaka, przepraszam, dyrektora pierwszego działu w Poznaniu. To są nasi główni, to jest nasz główny partner biznesowy. Także
Warto z nimi rozmawiać.
tak, dziękuję panie prezesie. Witam przedstawicieli Ista Polska, spółka z o o i teraz tak, pana Tomasza Wazgana, prezesa zarządu, panią Joannę Miłkowską, dyrektora regionu Północ, pana Piotra Szpurka, dyrektora regionu Zachód, pana Jarosława Lizuta, dyrektora regionu Południe.
Na to jego kolega mówi: tej, wejdź sobie w Google i wejdź jakiegoś gościa od termowizji.
Rzeczywiście troszkę jestem przeziębiony, ale mam nadzieję, że nie będzie tak źle. Zwykle jestem pociągającym się lewakiem.
Mister Kassar, bravo. En het orkest, fantastisch.